Coś kanie zwolniły, bo takie nieliczne małe widzę. Po dużych tylko nogi rozkładające się zostały. A byłem przekonany, że kanie teraz będą rosły jak głupie, a tu jakoś tak kiepskawo. W sumie jestem po weekendzie, to może też być tak, że już wszystko jest powydzierane, nie? Ale wezmę sobie te małe, tak jakby wsadzę u siebie w ogrodzie, żeby się rozwinęły i żeby zarodniki siały. Bo muszę zrobić tak, żeby rosły u mnie kanie. I nie ma wyjścia. Dobra, jedziemy dalej do lasu. Siemanko, witajcie. Podejmuję kolejną próbę uzbierania grzybów i nagrania dla was filmu. Byłem już trzy razy, ale nic nie było. Ale teraz przez weekend, tak jak mówiłem na początku, miałem sporo doniesień, że są grzyby, więc atakuję, że tak powiem. Może coś mi się uda pozbierać. Chociaż rozma- rozmawiałem tutaj z panem, który był na chwilkę. Mówił, że parę małych znalazł, ale że po, po weekendzie jest tak przetrzebiony las. Ale z drugiej strony mówi, że jak jest grzyb i się chce pochodzić, to choćby trzydziestu przeszło, to i tak się znajdzie. I ja tu się zgadzam. Jeśli są grzyby, to wystarczy dla każdego. Więc ja startuję z poszukiwaniami. Jak coś znajdę, oczywiście będę dla was nagrywał. Wreszcie ruszyły też moje muchomorki czerwone. Też zbieram z korzonkami, po to, żeby je spróbować u siebie w ogrodzie zasadzić, zaszczepić. Będę mógł znowu poeksperymentować, porobić jakieś yy, jakieś maści, nalewki na jakieś bóle stawowe, reumatyczne. Bo już jak wielokrotnie powtarzałem, muchomor czerwony nie jest trujący, a jest bardzo leczniczy. Co się przed nami chce ukryć? Nie wiem dlaczego. A to niedobrze.
O, jaki piękny. Jak się do niego dostać. A też to, że muchomory rosną, to jest znak, że i prawdziwki są. Muchomor w takich piaszczystych ziemiach lubi rosnąć. Tu są same piaski, z tego co widzę. I tu co rok jest ich dużo. Nie ma ich tu jakoś bardzo dużo, bo nieraz to jest tak, że jest tu normalnie aż czerwono. Ale ruszyły. To dobry znak. A ja będę się teraz pojawiał na grzybach często, bo już są, żeby nagrywać dla was filmiki. Bo byłem parę razy, ale wtedy nic mi się nie udało nazbierać, więc w zasadzie nawet nie wrzucałem was, wam tych filmów. No ale jak będą grzyby, no to spodziewajcie się sporo filmików. Pierwsze koty za płoty. Szedłem z dwadzieścia metrów i pojawiają się takie podgrzybki zajączki. Te są po, podjedzone, ale to zwiastuje, że coś jest. Widać, że zwierzątka też czekały na, na grzyby. Są lekko podjedzone, wilgotne. Jest mokro, padało dosyć sporo, więc teoretycznie grzyba powinno być. Fakt, nie spodziewałem się cudów po weekendzie. Zresztą nawet teraz jadąc po drodze widziałem sporo grzybiarzy. Więc może być to co najlepsze przezbierane. Ale mam zamiar pokręcić się po lesie, poszukać. No i teraz myślę, że ten tydzień będę bardzo często w lasach. I zobaczymy, co przyniesie. Jak wiecie, ja zbieram różne grzybki. Przez wielu często uznawane za niejadalne, a ja lubię i zbieram. Purchaweczki usmażone na masełku są przepyszne. Także ja nie wyznaję takiej zasady, wręcz nie rozumiem, że też wielu grzybiarzy, którzy cały czas mówią nie znam, nie zbieram i ograniczają się dwóch, do dwóch grzybów, trzech, bo, bo się otrujesz, bo nie znasz. No właśnie nie znam. I po to idę do lasu i próbuję, zbieram, że próbuję, w sensie zbieram, szukam informacji, porównuję, dopytuję i wtedy poznaję się nowe grzyby. A nie znam wielu ludzi, już wielu widzę po grupach, że No, nie zbieram, nie zbieram. trzydzieści lat chodzę i tylko prawdziwka i podgrzybka. Bo reszta mnie zabije. Ja tego nie rozumiem. Ja chcę poznawać, poszerzam wiedzę. Mam album, na internecie szukam informacji, mam aplikację, nawet w lesie wielokrotnie Wam pokazywałem w tamtym roku, że odpalam sobie apkę na telefonie i, i sprawdzam, jak czegoś nie jestem pewien. Jak jest podejrzenie, że to jest coś jadalnego, biorę do domu, jeszcze porównuję, robię fotki, dopytuję. I w ten sposób już poznałem bardzo dużo ciekawych grzybków. Jeśli ktoś jest nowy na kanale, <coughs> oj, przepraszam. Jeśli ktoś jest nowy na kanale, zapraszam do przeszperania tam playlisty Dary Lasu. Możecie zobaczyć, jakie grzyby ciekawe, dziwne próbowałem w zeszłym roku. I dzisiaj, i w tym roku. Jeśli napotkam jakieś ciekawe grzybki, oczywiście też będę zbierał, też będę próbował. Także śledźcie kanał. Nie, nie zapomnijcie zasubskrybować. Zostawcie tam dzwoneczek, zaznaczcie, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach. Jak kogoś to zainteresuje, to będę bardzo szczęśliwy. A tymczasem nadal chodzę i szukam grzybków. Mam tu kolejnego zajączka. Też już chrupnięty. Robaczywy nie jest, ale, ale takie wilgotne dosyć są. No a póki co prawdziwków nie widzę. Gdzieś się przede mną pochowały. Albo jeszcze nie zdążyły odbić po tych weekendowych wojażach, ale póki co mam nadzieję i się nie poddaję. A kogo my tu mamy? To tu się tak chowa? A, no już nam się dał oszukać. A, ślimaki zjadły. Maślaczek. Ale kurde, takie małe ślimaczki. I już pieprzyły. Już tu mi mignął jeszcze jeden. O, tu jest też. Ale też już. A, z tego już nic. Też cały zjedzony od spodu. Wstrętne ślimory. No dzień dobry. Wreszcie coś fajnego mi się trafiło.
Ale też non-stop te cholerne strzyżaki mnie atakują. Nie będę to tydzień jeszcze z włosów i brody wyciągał. Ale trudno. Poświęcenie musi być. A dla takich jegomościów to już zaczyna być warto. Mam nadzieję, że będzie więcej. Dobra, rwiemy jak niesforną ósemkę. To w takim pniu zgniłym. Okej. Bardzo ładny jegomość. Idziemy szukać dalej. No i tutaj mamy kolejnego fajnego jegomościa. Chyba wychodziłem sobie i znalazłem fajne miejsce. Trzeba, trzeba się tu dobrze porozglądać. No czyż nie piękny? Piękny. Szukamy dalej i więcej. I kogoż tu mam? Kto mi się tu chowa? Słyszę samolot. To już jest dobre skrzywienie. Że nawet na grzybach. Proszę bardzo. Airtanker ląduje w Jasionce. Dobra, ale ja nie o tym dzisiaj. <laughs> Grzyby. Skup się na grzybach, Rafałku. Nie samoloty. Ci w głowie. Dobra, wracamy do tych państwa tutaj. Chodźcie do mnie. Piękne podgrzybusie. I rosną w takich zgniłych konarach drzewek. Tu im widocznie dobrze. Fajne. Dwa pięknisie. Oho, ho, ho, ho. Jaki ładny okaz się tu skrywa. Troszeczkę coś tu podjedzone, ale ogólnie zdrowy.
Piękny. I zobaczcie, kogóż ja tu mam. Zapuściłem się w takie chaszcze, gdzie chyba nikt za bardzo nie chodził. No i zacząłem znajdować te podgrzybki. A tu teraz proszę, jaki ładny okaz. Czyli jednak faktycznie chyba wygląda tak, że ludzie to przezbierali. A teraz zostaje znalezienie w takich zakamarkach. Że już są prawdziwki, no tu niestety, niestety zjedzony. Taki ładny okaz. Szukamy dalej. No wreszcie kolega. Co ty odwalasz? Czego cię tyle nie mogłem znaleźć? Hehe. Wreszcie znalazłem swojego upragnionego prawdziwka. Ale towarzystwa ma sporo. O, jaka ładna noga. Na mchu. Na mchu jadali. Piękny, tylko robaczków troszkę. No. Chcemy więcej. No i dobra. Mamy drugiego prawdziweczka pięknego. To taki dosyć młodziak, więc coś się będzie pojawiać. O, jeden. I tu jest jeszcze jeden. Troszeczkę większy. Więc, więc myślę, że, że pierwszy wysyp był na weekendzie. Ludzie się rzucili, przezbierali ostro, ale teraz jest mokro, ma być dosyć ciepło. Myślę, że kilka dni i będziemy mieć moc, nowy, piękny wysyp. Także teraz chyba warto będzie się wybierać do lasów. Pięknie. Ja sobie nóżki obieram i zbieram do woreczka te grzybnie. Będę nadal próbował u siebie na działce szczepić, szczepić borowika. O, te, te piękniutkie, jędrniutkie, młodziutkie.
Ale jest więcej. Jest więcej amatorów borowika niż ja i lu- inni ludzie. Bo popatrzcie, już tu się żuczek pożywia. Przepraszamy pana, musimy pana wygonić z naszego grzyba. Pan se jeszcze znajdziesz. Dobra, szukamy dalej. Dobra, mniej więcej rozeznanie w tym lesie mam. Faktycznie jest tak, że jest mocno przezbierany las, przetrzebiony przez weekend, bo tak, gdzie jest jakoś w miarę ładnie, to nic nie znajduję. A jak wlazłem w jakieś takie chaszcze, to się pojawiały piękne podgrzyby. Znalazłem kilka takich niedużych prawdziwków, więc coś będzie się działo. Myślę, że przed kolejnym weekendem będzie następny wysyp i wtedy będzie dało się nazbierać. Także ja już kieruję się pomału do auta. Wam dziękuję za obejrzenie. Pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcjach, komentarzach. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć, pa. Jeszcze jak to, to standardowo bywa, przy wyjściu z lasu, jak już się pożegnałem z wami, to się znajduje grzyby. Jeszcze tu parę takich podgrzybków dosyć wczesnych mam. Także jak widzicie, o ile nie przyjdą jakieś przymrozki, to w lasach jeszcze całkiem sporo powinno się dziać.